Z Ewangelii Świętego Marka. Znowu opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I pełni zdumienia mówili: dobrze uczynił wszystko. Nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus opuszcza okolice Tyru i Sydonu i udaje się do Dekapolu. Dekapol to było miejsce, gdzie mieszkali poganie. To nie była kraina, w której mieszkali Żydzi, ludzie, którzy wierzyli w Torę. I właśnie tam spotykamy dziwną sytuację. Za Jezusem podążają ludzie. Ludzie, którzy słyszeli o cudach, których Jezus dokonał. Oni wiedzieli, że On dokonywał rzeczy wielkich. I właśnie do Niego przyprowadzają głuchoniemego, człowieka chorego, z którym nie mogli sobie poradzić. Mieli świadomość, że chociaż nie wierzyli w Boga Izraela, jednak tak wiele słyszeli o cudach, których Jezus dokonał, że chcieli przyprowadzić tego człowieka do Jezusa, żeby On go uzdrowił. To była ich wiara, to było ich doświadczenie.
Tak, właśnie, przyprowadzają go do Jezusa, ponieważ wiedzą, że nie mają mocy uzdrowienia. Zrobili wszystko, co mogli. I teraz Jezus dokonuje uzdrowienia tego człowieka. Zaprasza go tak naprawdę na osobne miejsce, poza tłum. Tam dotyka jego uszu, wkładając palce, dotyka jego języka śliną i mówi Efata, czyli otwórz się. Wtedy dokonuje się tak naprawdę najważniejsza rzecz. To, co było chorobliwie zamknięte, otwiera się.
I wtedy też chory doświadcza, że tak naprawdę to Jezus go uzdrawia, a nie tłum ludzi, ani także ludzie, którzy go przyprowadzili.
W tym spotkaniu to, co jest ważne, to spotkanie chorego z Jezusem. Uzdrowiony chory widzi Jezusa jako tą osobę, która go uzdrowiła. Dlaczego tak się dzieje? Jezus nie jest showmanem, który chce pokazać, o, teraz ja pokazowo uzdrawiam tego człowieka. Bierze go na bok. Bierze go na bok i dotyka miejsca jego choroby i uwalnia go całkowicie. To spotkanie chorego z Jezusem jest najważniejszym spotkaniem w jego życiu, dlatego że to, co dotychczas było związane, czyli jego mowa, jego słuch, nagle zostaje uwolnione. On staje się nowym człowiekiem, może kroczyć zupełnie nową drogą. Pierwsze słowa, które słyszy, to słowa Jezusa: Effata, otwórz się.
Tak, dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że trzeba przyjść do Jezusa, trzeba ten wysiłek włożyć i przyjść do Niego, ponieważ Jezus chce uzdrowienia Twojego. W tym spotkaniu tak naprawdę chce przemówić do Twojego serca, do Twojego głuchoniemego serca, do Twojego głuchoniemego ducha. Mówiąc słowo Efata, otwórz się, chce nie tylko dotknąć Twojego ciała, ale także Twojej duszy. Chce przemieniać Cię swoim słowem. To słowo ma moc uzdrawiającą, przemieniającą, ma moc oczyszczenia tak naprawdę wszystkiego tego, co zamyka Cię na Jego miłość. Bo można mieć tak naprawdę słuch absolutny, można słyszeć różne dźwięki muzyki, można słyszeć różne dźwięki z przyrody, ale tak naprawdę można być całe życie zamkniętym na miłość Chrystusa.
Słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii dotyczą całego naszego życia, dotyczą każdej sytuacji, w której jesteśmy. Nie są to słowa tylko te, które Jezus wypowiedział 2000 lat temu. Dlatego ważne jest, żebyśmy chcieli usłyszeć te słowa, żebyśmy chcieli zwrócić na nie uwagę, bo są to słowa, które Jezus kieruje do nas. Effata dotyczy każdego z nas, w każdym naszym życiu, w każdej sytuacji.
Jezus mówi Efata, otwórz się. Czyli Jezus tak naprawdę, widząc Twoje zamknięcie, cały czas zaprasza Cię do spotkania z Nim. Gdyby tak nie było, to tak naprawdę nigdy by nie wypowiedział tego słowa. Ale ponieważ to widzi, widzi także różne rodzaje zamknięcia. Możemy tutaj zobaczyć na przykładzie różnych tych przedmiotów, że każdy z nas ma różne rodzaje zamknięcia. Może być bardzo takie skomplikowane, schowane. Może być to zamknięcie bardziej widoczne dla innych. Może też być o takim skomplikowanym elemencie <laughs> zamknięcia.
Właśnie. Każdy z nas ma inny rodzaj zamknięcia, ale Jezus potrafi do każdego tego zamknięcia dotrzeć. Tylko pytanie jest zasadnicze, czy każdy z nas jest zainteresowany tym, żeby otworzyć się na Jezusa? I czy jest zainteresowany tym, żeby wyjść z własnego życia, z własnej egzystencji, takiej, którą dotychczas prowadził? Czy też może jest zainteresowany prawdziwym życiem, które może dać tylko Jezus?
To bardzo ważne, dlatego że czasem w naszym życiu mamy schowane zamknięcia. Wyglądają one pozornie tak, jakby wszystko było w porządku, ale gdzieś z boku subtelnie dopiero możemy zobaczyć, że to, co w nas było, jest podobne do tego opakowania, które z boku ma subtelne zamknięcie. To bardzo ważne, dlatego że często o tym zapominamy. W pierwotnej liturgii chrzcielnej Effata dla pierwszych chrześcijan było bardzo ważne. Był to obrzęd związany ze słuchaniem, dotknięciem ucha, a więc zobowiązywał neokatechumenów do tego, żeby słuchali Słowa Bożego i dotyczył dotknięcia ust, a więc tego, żeby świadczyli o tym, co usłyszeli. Także ważne jest, żebyśmy nie tylko słuchali Słowa Bożego, ale żebyśmy się nim dzielili, żeby inni, którzy są wokół nas, mogli go usłyszeć.
W dzisiejszych czasach człowiek bardzo często zamknięty jest nie tylko na Pana Boga, ale na drugiego człowieka. A jeśli na drugiego człowieka, to także też i na samego siebie. I dzisiaj Pan Bóg chce tak naprawdę zaprosić Cię do tego, abyś zobaczył te wszystkie rodzaje zamknięcia. Pan Bóg chce też powiedzieć Ci, że jest dla Ciebie szansą na to, żeby Twoje życie się przemieniło, żeby Twoje życie było na nowo odkryte, że w Twoim życiu na nowo zostały odkryte te obszary, o których nie wiedziałeś, nie wiedziałaś. Dzisiaj tak naprawdę szukamy tej przemiany życia gdzie indziej. Bardzo często są to różni uzdrowiciele, bioenergoterapeuci, szamani. Czasami są to też ludzie, którzy swoim słowem potrafią przekonywać, ale tak w konsekwencji nie prowadzi ich słowo nie przemienia tak naprawdę naszego życia do końca.
Dlatego też dzisiejsza Ewangelia zaprasza, nigdy nie zmusza, ale zaprasza do tego, aby otworzyć się na delikatną, prawdziwą miłość, którą może dać ci tylko Jezus.
I jak to się stanie? W najbliższym czasie czeka nas tydzień z Ewangelią. Czeka nas spotkanie z Jezusem, który do każdego z nas, kto przyjdzie, będzie mówił Effata. Od 21 do 29 września czeka nas specjalny czas, czas łaski, z którego możemy skorzystać. Może akurat dla Ciebie będzie to czas, kiedy spotkasz Jezusa, który będzie mówił do Twojego życia Effata. Może to Ty jesteś tym, który nie słyszy Jego głosu, a nadchodzący czas jest specjalnie Tobie podarowany. Zapraszamy wszystkich. Jeżeli masz czas, wejdź na stronę www.ewangelizacja.bielsko.pl. Znajdziesz tam wszystkie informacje dotyczące Tygodnia z Ewangelią od 21 września do 29 września. Zapraszamy.
Zapraszamy.